Jest ich dokładnie 1406. To m.in. dzieła Chagalla, Picassa, Renoira czy Canaletta. Celnicy zabezpieczyli tę niecodzienną kolekcję w tym mieszkaniu w Monachium. Choć trudno w to uwierzyć, wart szacunkowo miliard euro zbiór przeleżał tu ponad pół wieku.
Wieder sieht und in einem doch relativ guten Zustand, zum Teil verschmutzt, aber eben halt nicht beschädigt, dann ist das natürlich ein unheimliches Glücksgefühl und auch mit diesen Werken arbeiten zu können.
Prace są w stosunkowo dobrej kondycji. Niektóre są brudne, ale nie zniszczone. Mają niebywałą jakość, estetykę. Posiadają też ogromną wartość naukową. O istnieniu wielu z tych dzieł nie wiedzieliśmy aż do teraz.
Soweit ich das sehen kann,
Kolekcję przechowywał 80-letni emeryt Cornelius Gurlitt. Odziedziczył ją po ojcu. Handlarz dziełami sztuki Hildebrand Gurlitt na zlecenie Goebbelsa skupował obrazy uznane przez nazistów za przejaw sztuki zdegenerowanej. Prace pozyskiwane na różne sposoby z muzeów i od prywatnych kolekcjonerów, głównie Żydów, w dużej części zniszczono. Część miała jednak zostać sprzedana za granicę.
W czasie gromadzenia tych dzieł sztuki zakwalifikowanych do grupy sztuki zdegenerowanej zebrano 21 tysięcy różnego typu dzieł sztuki. Kilka tysięcy obrazów. Może się okazać, że dużą część tych rzeczy, które miał sprzedać albo które pozyskał w jakiś sposób, w zasadzie ochronił. I to by była sensacja sama w sobie.
Według prokuratury niektóre obrazy mogą pochodzić z krajów okupowanych w czasie II wojny światowej przez Niemców. Polska według szacunków utraciła ponad pół miliona pojedynczych dzieł sztuki. Powrócił do nas jedynie niewielki procent skatalogowanych tu zbiorów.
Ile obrazów zaginęło precyzyjnie nie da się powiedzieć. Od czasu do czasu coś gdzieś się pojawia na rynku antykwarycznym, coś się udaje odzyskać, coś się oddaje kupić. Ja myślę, że to się jeszcze będzie ciągnęło bardzo, bardzo długo, ale od strony prawnej będzie coraz trudniej.
Numerem 1 na polskiej liście najbardziej poszukiwanych dzieł jest niezmiennie portret młodzieńca Rafaela Santiego z tej ramy. Jest też ten szkic Rubensa i Madonna z dzieciątkiem Cranacha Starszego.
W Monachium, jeżeli trafią się obrazy, które poszukujemy, to będzie absolutna rzadkość. Jest tam wiele rzeczywiście absolutnych rarytasów, natomiast prawdopodobieństwo, że będą to obrazy z naszych zbiorów, zwłaszcza muzealnych, jest bliskie zeru, ale nie wykluczamy takiej sytuacji.
Choć szanse nie są duże, może się na przykład okazać, że w kolekcji z Monachium są dzieła pochodzące